How long will I love you? As long as stars are above you, and longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I love you?
Kochani rodzice, dziękujemy wam za trud, jaki włożyliście w nasze wychowanie.
Za miłość, jaką nas obdarzacie.
Za cierpliwość, której wam nigdy nie brakowało, a na pewno była potrzebna.
Za wspaniałe wakacje w Juracie i mam nadzieję, że przez najbliższe 20 lat będziemy dalej tam jeździć.
Będziesz miała kartę wesołego emeryta.
Tak. I będę się biła o pomidora na stołówce. <laughs>
Dziękujemy wam za pasję, które nas zaszczepiliście.
Dziękujemy wam za to wesele, które nam pomogliście zorganizować.
Bez was by się nie mogło ono odbyć oczywiście.
Ja dziękuję też za Krzysia, za pasi brzuszka, tak? Niech rośnie dalej taki, tylko wzdłuż, a nie wszerz.
Ja dziękuję za Monikę, której dałem klucze tylko na chwilę, żeby poczekała na mnie. Do tej pory czeka. <laughs> Opowiadaj, opowiadaj.
Czekam cały czas na ciebie?
Tak, do tej pory czeka.
Boże, i gotuję dobre obiady i sprzątam.
Tak, dokładnie.
Dlatego tak wyglądasz.
Nie ma za co.
No.
Także przyszła moja druga mamo. Dbam dobrze o niego. Nie musi się mama martwić.
Coraz lepiej.
Nie będzie chudy, ani zabiedzony. Mam nadzieję, że dzieci będą też takie pultaśne. Za prawo jazdy, za naprawę samochodu, który jak zawsze mi się zepsuje, tato zawsze mi go naprawiasz.
Najpierw tatą potrząśniesz, potem tata naprawia.
Tak, to jest najważniejsze.
Dziękujemy wam za pomoc w naszej edukacji i za wykształcenie, które nam daliście.
Dziękujemy za dzieciństwo, które było bardzo kolorowe.
Za pierwszy rower, piękny, pomarańczowy, czterokołowy, później trzy.
Za wszystkie chomiki, myszki, myszoskoczki, które i tak zawsze zdychały po 3 latach i płakałam. <laughs> Przepraszam.
Rozwaliłaś system, powiem ci. Chłopaki padną. Chyba
Longer if I can, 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 I can. How long will I love you?
Dziękujemy, że jesteście.
Dziękujemy, że jesteście. Kochamy was.
Kochamy was.
Buziaki!
Buziaki!